Każdy twój wyrok przyjmę twardy, przed mocą twoją się ukorzę. Ale chroń mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści, strzeż mnie, Boże. Wszak Tyś jest niezmierzone dobro, którego nie wyrażą słowa. Więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zachowaj. Siły grożą ci nieczyste, daj nam wsławić się, o Chryste. Kalwin Litwin nam ubliża, dźwigniem ciężar krzyża. Załam ręce, Matko Boska, upadają obyczaje, nie pomogła mogą chłosta, młodzież szranki ciała staje, w nędzy łzi się krew gorąca, bez sumienia, bez oddechu, po czym z własnych trzewi wstrząsa, niedojrzały owoc grzechu. Co zbawienie nam przypiekło, byle życie nie uciekło. Jeszcze będzie czas umierać. Żyjmy tu i teraz!
Zamknięte oczy ma i wszystko widzi. Ja wiem, że on wie, że ja się strasznie go boję. Wiem, że coś mówi, ale zatkałam swoje uszy i krzyczę, krzyczę, krzyczę w niebogłosy! Czy ktoś zrozumie to?
Kończy się ten straszny most. I nic się nie rozumie wprost. Wszystko ma drugie, trzecie, czwarte, piąte dno. Mówicie o mnie, żem szalona. <laughs> Szalona. Mówicie o mnie. A ja to samo krzyczę o was!
Rolę.
Spełnię swą dziejową rolę.
Tak czy siak?
Tak czy siak. Byle jak, byle jak.
Byle przeszkód było brak.
Byle chęć się pojawiła.
I się jeszcze opłaciła.
Tak czy siak.
Czy siak? Wot Poliak.
Wot Poliak!
Jaja w kraju niewyjęte. Solidarność dała ciała. Spawacz gra w bambuko względem. Partia trzyma się na pałach. W dzień handelek czym podleci. Za to w nocy ostra bania. Pieniądz tańszy już od śmieci. Milion poszedł, bez gadania.
Zomo tanio się sprzedaje. Buce tępe ją czynne. Za dwa króle, czyli cwaje. Sami wiozą na melinę. Starczy z okna się wychylić, krzyknąć. Pokot ma pragnienie. A już dwaj pod drzwiami byli. Z odpowiednim obciążeniem. Zdjęcia jakoś przemyciłem. Patrz, tu dym, tu gaz, tu glina. Zginął potem ten, co tyłem. Dostał w brzuch ten, co się zginął. A tu całkiem kadr jak z Wajdy. Człowiek! Sztandar! Dymu chmury! Bracie, ale były rajdy. Potem pojechałem w górę.
Od trzydziestu lat szukam syna. Wojnę przeżył. Wiem, bo pisał. Na tym zdjęciu jest razem z dziewczyną, która mieszka ze mną do dzisiaj. W jego ostatnim liście przeczytam.
Znajdzie się słowo na każde słowo, znajdzie się wiara na każdą wiarę, znajdzie się robak na każdy owoc, na świecę ogarek. Znajdzie się wina na każdą karę, znajdzie się niechęć na każdą Na każdy umiar, brak umiaru, na każdą dłoń pięść. Między świtem a mgłą, między okiem a łzą, świat się rozszczepia. Między sercem a krwią, między tobą a mną, zieje przepaść.
Po sztormach, burzach, nawałnicach, szkwałach, na dwóch bliźniaczych zamieszkałem skałach. Trzymam się obu w ciszy i zawiei, skały rozpaczy i skały nadziei. Obie prastare i obie rzeźbione siłą żywiołów nieświadomych znaczeń. Skałą rozpaczy nadzieje stracone, skałą nadziei przetrwanej rozpaczy.
Czyśmy za wolno szli, czy pobłądzili? Czy iść przestali bez wątpienia chwili? Czy wszystko złudą było, czy omamem? I tylko w myślach weszliśmy w te bramy. Nie wiem i nie wie chyba nikt na świecie, choć wszyscy wszystko oglądali przecież.
Dość, czy się tonią w pionie stać znudziło! W chwil kilka mokrą szmatą nas przykryło i ciężkiej ciszy przytrzasnęły drzwi, jakby nas wchłonął kubeł pełen krwi.
Chyba na zawsze będzie już schowana pod wodą nasza ziemia obiecana. Patrzyli żywi z czerwonej mogiły, jak do swych dziejów ludy odchodziły. Mówiono teraz i widzicie sami, jakie są skutki żartów z żywiołami.
Dziewczęcyni na statek się krzyży po trzy grosze, rozgrzeszeni wysypują się bocznymi drzwiami. Zrozumiał różnicę w prochu pomiędzy mnichami, nie odróżnił, który święty, a który świętoszek. Oszalało miasto całe, niebie straszy z wyrostek. Czy to post jest karnawałem, czy karnawał postem? Oszalało miasto całe, niebie straszy z wyrostek. Czy to post jest karnawałem, czy karnawał postem?
Słońce błyśnie między wschodem a zachodem, mimochodem obrysuje miasto chmur. Jednych dziewczyn dzień nakarmi, innych miodem, temu głowę wzniesie, temu napnie sznur. Trochę starsze znów się stanie to, co
Jakby strzepnął tak kolejną kroplę z piór. Mimochodem, mimochodem, jakby strzepnął kroplę z piór. Rozpryskiem kropli przejście dreszcze, jak deszcz mijamy i bez nas tnieje. Jaką tu żywić nadzieję jeszcze, jaką tu jeszcze żywić nadzieję? Że przetrawieni krzywdą powstaną, zmnożą się ci, co dla niej wyrośli. Że można żrącą szyderstwa pianą otworzyć oczy sprawiedliwości.